Hej mordeczki, witam Was dzisiaj w specjalnym odcinku, ponieważ mamy gościa.
Hej, witajcie!
Kręcimy dzisiaj z Adrianną make-up oraz takie małe Q and A, ponieważ na Instagramie poprosiłam Was, abyście zadawali pytania. My będziemy odpowiadać najszczerzej jak się da, tak jak zawsze, a przy okazji zrobimy na Adriannie taki mały makeover.
Chcę się czegoś wreszcie nauczyć o tym makijażu.
<laughs>
To jest dla mnie, to jest dla mnie jakaś w ogóle dziwna, nieprzebyta ścieżka.
Taki jest plan.
Naucz mnie czegoś.
Taki jest plan.
Tak.
Oczywiście zrobimy makijaż codzienny, delikatny, lekki, pasujący do też do tego basicowego outfitu, ale mam nadzieję, że pokażę tutaj Ci parę trików, które Ci się po prostu stara przydadzą.
Tak. Okej, dobra. To zaczynamy, stara.
Taki jest plan. Let's do it.
Stara. <laughs>
Stara. <laughs> Zaczynamy oczywiście od podkładu. Ty masz naprawdę, moim zdaniem, bardzo dobrą skórę. Ja bym chciała mieć tak czystą skórę jak ty.
O, dziękuję. Trochę mnie wysypało, ale to jest trochę. To jest nic, to jest nic.
To jest mini, mini, mini. A ogólnie masz cerę, z tego co pamiętam, tłustą, nie?
Tłustą albo mieszaną.
Podkład, który dzisiaj na tobie użyjemy, to jest podkład z Zoevy. Ja nie wiem, nigdy go nie używałam, sama go przyniosłaś.
Mój. Tak, on jest mocny.
Jestem mega ciekawa tego produktu. Cześć, zobaczmy, jak ten kolor w ogóle do siebie.
Mi się wydaje, że on może być troszeczkę za ciemny, ale Aga jest tak opalona, a ja jestem przy niej tak różowa i blada.
Jest troszeczkę, mhm.
Po prostu.
No, znaczy no nie będę cię pocieszać. Jak się patrzy tutaj tak w podglądzie, to ja przy tobie wyglądam jak żółta solara, a ty przy, przy mnie jak mały różowy prosiaczek.
Tak, dokładnie.
<laughs> I nie wiem, co jest gorsze.
Tak, w ogóle wyglądam strasznie różowo, no nie?
<laughs> No, my, my tak trochę podbijamy nasze tutaj...
Tak.
No dziwnie, dziwnie przy sobie wyglądamy, po prostu.
Mhm.
Może nie, nie pasujemy do siebie chyba <laughs> z wyglądu.
No, ja wśród moich znajomych mam dość taką bardzo opaloną.
Ty jesteś tą Hiszpanką z twojej ekipy.
To ja jestem, to tak, jestem tą, tą ciemnoskórą, to ja jestem, wiecie, tą międzynarodową, tą egzotyczną.
Mm. <laughs> Tą egzotyczna. <laughs>
A teraz spójrzcie na mnie, no nie?
Auć.
No.
Ale wiecie co, no pamiętajcie, że to jest samopalacz, to nie jest natura. Jesteś ten...
Jest lepiej, jest lepiej.
Jest lepiej.
Mówiłam ci, że ja jestem tą Hiszpanką.
Ja no teraz widzę to. W ogóle wiecie co, ten podkład mnie zaskoczył, jest fenomenalny.
Jest świetny.
W sensie, no przepięknie wygląda na skórze, ja na sto procent muszę sobie go kupić. A teraz przechodzimy do pierwszego pytania.
Aha.
Pierwsze pytanie z Instagrama to było, jak się poznałyście? Jak myśmy się poznały, mordzia?
Poznałyśmy się dzisiaj. Miałyśmy wspólną znajomą, która stwierdziła, że nasze charaktery są podobne i że nasza energia będzie się dogadywać i że powinnyśmy nagrać film. I ja mówię...
Tak, i tak od trzech godzin siedzimy, gadamy.
I gadamy. Ja, ja pierwsze co zobaczyłam, to mówię, mój Boże, jaka ona jest fantastycznie opalona, gdzie byłaś?
<laughs>
Czy ty chodzisz na opalanie natryskowe? A ona mówi, że to jest pianka opalająca. Że tak, że no właśnie, a ja, ja jakoś miałam takie podejście, że samoopalacz to jest, wiesz, zawsze ślady na skórze.
Samopalacz. Oczywiście, że tak. Wiesz, te technologie są dosyć nowe.
No właśnie.
Dawniej to samopalacz to, był tak, to była taka ruletka. Skończysz jak debil albo, albo jak debil generalnie, nie?
No. No. I, ale i tak będziesz pomarańczowa, i tak.
I tak, i tak. A teraz? Mm, w ogóle, w ogóle tak już nie jest.
Mhm. Ale mnie strasznie denerwuje ten zapach samoopalaczy.
No niestety zawsze przy samoopalaczu będziesz śmierdziała palonym kurczakiem.
Tak.
I to jest nie, nieuniknione, morda.
To jest tak. Ale ja ten zapach czuję, nawet jak go już nie ma na mnie. Tak, wiesz, że tak, że jak go zmyję.
E, tak, tak, z dwa prysznice, jakoś tak Ja nie wiem, no wchodzi.
Tak wchodzi, nie?
Jeżeli chodzi w ogóle o taką cerę jak twoja, czy jak moja, to ja ostatnio jestem też fanką trochę innego wykończenia. Jakby zrezygnowałam z pełnego, totalnego matu, tak na co dzień oczywiście, no bo wiadomo, kamera to troszkę inna sprawa, ale właśnie zaczęłam, wiesz co, się wkręcać w temat pudrów rozświetlających i one też naprawdę dobrze trzymają produkty na mordzie, na twarzy.
Wow.
Nie wiem, jak tam lubisz to nazywać u siebie, ale bez różnicy, no to na mordzie.
Bez różnicy.
No ale jednak to wykończenie na żywo jest dużo piękniejsze. Tak więc tak z takich moich może trików polecam Ci ogólnie takie wykończenie zbadać.
Bo wiesz co, bo to jest zupełnie co innego, jak jest blask kontrolowany przez produkt, a jak się świecisz, bo, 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 bo na przykład masz cerę mieszaną.
Tak. Tak. I wiesz co jeszcze Ci polecam? Ogólnie nie pudruj sobie boków twarzy, bo wtedy będziesz miała takie bardzo ładne przejście między podkładem a szyją, jeśli chodzi, wiesz, tak o fakturę.
Serio? A ja zawsze po prostu tutaj najwięcej tej.
No, bo możesz to y, za, przecież zapudrować bronzerem.
Aha.
Bronzer, w, wiesz, w kamieniu to też jest puder w sumie. A po co Ci tutaj aż tyle?
Bo, a ja zawsze po prostu, wiesz, nakładałam, żeby była cała twarz matowa.
No.
W sumie to też nie jest dobre, no bo jak mówię, skoro mamy twarz mieszaną i ta się przetłuszcza, a ta jest sucha, to to po co?
Mhm. To po co tutaj? Tak. Moim zdaniem bronzer sobie sam poradzi.
Tak, nie?
Jeszcze trochę różu, trochę rozświetlacza, to też jest puder jednak.
No tak, to też jest
No więc w sumie po co Ci tutaj aż cztery warstwy pudru?
No, to prawda.
Kolejne pytanie z Instagrama. Najgorszy kosmetyk ever.
Wiesz co, ja Ci powiem tak, to nie był najgorszy kosmetyk, jaki miałam, ale kosmetyk, z którym przeżyłam najgorsze rozczarowanie. I wiem, że wiele osób lubi ten kosmetyk i pewnie Ty też lubisz ten kosmetyk, a może nie lubisz.
No. Oj, boję się, że, że wiesz, skreślisz coś, co kocham.
Zobaczymy. Z- mogę zjechać. Mogę zjechać. Natomiast moim wielkim rozczarowaniem była Hoola Benefitu. Ona była dla mnie za...
Ojeju! Oh my god, zgadzam się na maksa.
Ona była dla mnie za pomarańczowa.
Tak, dla mnie też. Ja po prostu mega nie lubię tego, tego bronzera.
Ja po prostu dorastałam oglądając YouTube'a i każdy mówił, tak, każdy mówił, Hoola, najlepszy bronzer, najchłodniejszy, najidealniejszy.
Tak, ja marzyłam o Huli.
Ja po prostu zaoszczędzone pieniądze, wyrwane po prostu, idę do tej, tak.
Mhm. Mhm. Z lodówki. Odjęłaś sobie od, ten, od ust.
Zaraz, od ust to sobie nigdy nie odjęłam, no nie?
<laughs>
<laughs> Ale nie wiem, z pójścia do kina czy coś takiego.
No.
Idę po prostu do tej Sephory, kupiłam sobie taki mały ten puderek, nie ten duży, tylko taki ten...
Mhm. Ja niestety ten duży. O.
I ja po prostu go nakładam i mówię, nie, to jest pomarańczowa. Nie było to najgorsze, nikt by nie powiedział, o Jezu, jesteś pomarańczowa, ale to były te wielkie oczekiwania zderzone, tak.
Kontra ta smutna rzeczywistość.
To smutna pomarańczowa rzeczywistość też?
To było to samo. Ja przez jakiś czas, jak go kupiłam, to jeszcze jakby tak jakby cisnęłam, że udawałam sama przed sobą, że jest fajnie, że jestem zadowolona.
Udawałaś, no.
I nawet na YouTubie gdzieś o tym mówiłam, że super, wow, wow, wow. Ale kurczę, leży. Już od dwóch lat nieużywany w szafie.
No.
Samotny. Mm-mm, nie dzięki. To powiem Ci, że mnie mega zawiodły bazy ze Smashboxa.
Mhm.
Jakoś tak mm, po prostu wszystkie, <laughs> wszystkie te bazy, bo dostałam całą paczkę, gdzie było, nie wiem, ich tam jest osiem czy, czy sześć.
Jaki miałaś kolor? A, <laughs> wyjechałaś. Tak, wszystkie kolory to chyba są.
Dramat. Żadna nie robi dla mnie nic. I one kosztują naprawdę dużo hajsu. A, jeszcze jedną z nich kupiłam sama, zanim dostałam tę paczkę. To wiesz, własny hajs.
I nie, no nie, nie dzięki po prostu.
Mhm.
I tak samo no, te oczekiwania plus wydane pieniądze spowodowały duże nieszczęście. I jak ty się ogólnie na co dzień malujesz?
Wiesz co, ja maluję się tak, że rozświetlam sobie początek mojej powieki, tutaj, to jest chyba wewnętrzna, zewnętrzna, nieistotne, a, a, a końcówkę robię ciemniejszą, wiesz, tak, takie lekkie, tak, trochę wyciągam, ale zawsze w zasa- w ta- mam taką swoją zasadę, że początek jest jasny yy, i później jest takie ciemniejsze cieniowanie.
Co ty? No. Mhm. <laughs> Mhm. Wyciągasz trochę to oko.
Natomiast to jest to.
Spoko, no to powiem Ci, że idę w tym samym kierunku tutaj, bo to jest bardzo, bardzo dobry pomysł.
Tak.
Też, żeby jakby dopasować szerokość oka do szerokości twarzy, no nie?
Na otwarcie. Mhm.
Żeby te oczy były też szersze, bo wtedy twarz, ogólnie jak rozszerzamy oczy, to twarz się wydaje węższa.
Jak kiedyś robiłam sobie taki makijaż, gdzie nie wyciągałam tego oka, tylko jakby malowałam po samej powiece, to później widziałam na zdjęciach, że jest to pomalowane oko, które bardzo rzuca się w oczy, a, a później jest taka duża twarz.
Mhm. Mhm.
A jak tą twarz tak, te oczy tak wyciągniesz, to od razu bardziej do siebie pasuje.
I wiecie co, tutaj Wam mega polecam też do wyciągania właśnie oczu użyć na przykład różu albo bronzera, ponieważ ja na tobie nie używam cieni do oczu, ja na tobie używam ten róż i ten bronzer, którym potem Cię wykonturuję i dzięki temu to bardzo łatwo jest wyciągnąć, patrz, tak jak takim, możecie sobie teraz zobaczyć, takim ruchem tutaj szerzej w twarz, ponieważ to i tak się potem połączy z konturowaniem, nie?
Mhm. Mm.
I to jest takie bardzo naturalne, łagodne.
No tak, jakbyśmy tak...
Plus, wiesz co jeszcze?
No.
Te produkty typu bronzer czy róż są delikatnie napigmentowane, więc taki amator nie zrobi sobie tutaj plamy w blendowaniu, tylko to wszystko będzie takie, no właśnie takie aksamitne, takie, jak taka chmurka.
Mhm. Mhm, mhm.
A ty ogólnie się malujesz cieniami, czy czasami używasz róż bronzer na oczy?
Właśnie tylko cieniami. Nawet nie pomyślałam o tym.
Ej, koniecznie spróbuj. Zobaczysz, jak to będzie super wyglądało, jak będziesz miała całą twarz w jednych, w jednych kolorach.
W jednych tonacjach, no.
Jak w ogóle to jest też taki trik właśnie w makijażu na modelkach Victoria's Secret, że właśnie smarują je całe, no, no robią cały make-up, a potem wszystko, wszystkie brzegi, wszystko na twarzy blendują różem.
Taka jestem.
I to dodaje właśnie tego takiego zdrowego, sexy, świeżego glow.
Wow!
I sprawia, że to wszystko się po prostu tak mega, mega łączy.
To mówisz, że to, że są takie piękne i mają takie piękne figury.
Mhm. Nie, one wcale nie są takie piękne, też może być dokładnie taka piękna, tylko blenduj wszystko różem.
To wszystko ten róż.
<laughs>
Czy jak sobie go nałożę na ciało i zblenduję, czy to czy będzie tak samo?
Tak. Tak, oj tak, to zmieni wszystko. A w ogóle najlepsze jest to, że ten róż, którym teraz Cię wykańczam, jest z Biedry za dziesięć złotych i to jest najfajniejszy róż w mojej kolekcji.
Mhm. Pokaż mi go. O, można dotknąć, czy, czy, czy nie tolerujesz dotykania?
Bardzo Wam polecam. No, można, wszystko, wszystko można.
Są ludzie, którzy nie dotykują, nie, nie tolerują dotykania. Ja ich rozumiem, ja ich rozumiem.
Tak? No tak, bo bakteria i takie sprawy.
Tak.
Koronawirus może się też przenosić po różach.
Mhm, może.
Kto wie? Mamy to przetestowane?
Mhm.
Nie mamy.
Jeżeli mam być szczera, nigdy nie podobają mi się praktycznie makijaże, jak ktoś mnie maluje.
No. Mhm.
Tylko kilka razy mi się udało, więc ja zawsze mówię, wow, jak ładnie.
A od czego to zależy? A potem o, ups, ups, ups.
Wiesz, od czego to zależy?
Który góry?
Wydaje mi się, że od tego, że dużo osób, które Nie malowało, na przykład nie ma takiego typu twarzy jak ja i nie umie go dobrze wykonturować.
Mhm.
Konturuje twarz...
Totalnie.
Mm.
Tak, inną twarz jakby nie, nie znają tego typu i po prostu nie umieją wyciągnąć maksa twoich możliwości.
Mhm. Mhm. I że bardziej mi ją tak naprawdę, wiesz, jeszcze bardziej zaokrąglają niż wyszczuplają.
Mhm.
No.
Ja na przykład widzę, że ja też nie, nigdy jeszcze nie byłam zadowolona, nie no, raz byłam zadowolona, jak ktoś mnie pomalował, a to na przykład wynika z tego, że ja mam tu inny kształt oczu, w sensie, że mam takie bardziej skośne, przez co polskie makijażystki nie umieją ich pomalować i zawsze mi te oczy ściągają w dół.
Mhm. Aha.
Więc ja zamiast mieć takie skośne oczy, jakie mam bez makijażu, to nagle mam takie opadające. W ogóle na swój ślub też się malowałam sama, bo wiesz co, byłam na jakichś tam próbnych i ten... I też taką masakrę dziewczyny zrobiły. I właśnie dlatego się też zainteresowałam makijażem w sumie.
Mhm.
Bo, bo nie mogłam znaleźć, wiesz, szukałam, myślałam. No i tak skończyłam tutaj nagle, nie?
W ogóle kiedy byłam zadowolona z makijażu, to wtedy, kiedy malowali mnie mężczyźni.
No. Tak?
Dlatego, że mam takie wrażenie, że jeżeli już mężczyzna zostaje makijażystą, to dlatego, że to jest rzeczywiście jego ogromna pasja i dużo się w tym uczy.
Mhm. No.
Zazwyczaj, jeżeli już to robi, no to to jest jego...
Od razu zaczyna na innych twarzach.
Tak, jest, jest to jego ogromna jakby, no, no pasja, hobby.
No tak, bo to nie jest społecznie taka jeszcze typowa rzecz.
Tak, przyjęta rzecz. W, w Polsce przyjęta, żeby faceci się malowali, więc na pewno nie masz takiej sytuacji, że...
Mhm.
Znaczy na pewno, no nigdy nie ma na pewno, ale zazwyczaj nie masz takiej sytuacji, że jest makijażysta mężczyzna i mówi, no ja po prostu mam kilka kosmetyków, bo siebie maluję do pracy.
Mhm. Dla nich to jest trudniej wejść w ten biznes, przez to, że to właśnie jest takie nietypowe, a dla kobiety to jest takie dosyć normalne w sumie.
Mhm. Mhm.
Więc jak już wchodzą, to z pasją, z wykształceniem, z pełnym zaangażowaniem, nie?
Mhm, tak.
Pewnie też musieli to rodzicom wytłumaczyć, musieli się naprawdę namęczyć, żeby w to wejść.
Tak. Musieli siebie malować, musieli inne dziewczyny malować.
Tak. A powiedz mi, jaki jest ogólnie, jaka była twoja największa wpadka makijażowa?
No oczywiście podkład niedopasowany kolorystycznie.
No.
No i podkład dobierany do odcienia niedoskonałości, a nie do odcienia skóry. Co z tego, że moja, nie wiem, szyja jest bardziej żółta i ręce? No skoro twarz jest taka różowawa, no bo niedoskonałości, jakiś tam rumień, wiadomo, nastolatka, no to tak, tak, no tak lecimy, no nie?
Mhm. No to lecimy.
U- ujednolicamy wszystko.
Kumam.
No więc mamy jednolito.
Oczywiście. Ojejo.
I jeszcze oczywiście nie mam.
Masz jakieś foty?
No nie, no to ja telefonu nie miałam.
Szkoda, to był...
Jakie foty.
Ajajaj, kurde. Jak ja bym to chciała zobaczyć.
Nie dość, że taka twarz właśnie różowa, to jeszcze bardzo lubiłam blade podkłady. Ja, wiecie, lubiłam być taka, taka trochę emo, taka trochę umartwiona, taka blada, taka, żeby było widać, że chora, no nie?
Mm. Mhm.
Taka, że, że ja siedzę w domu, tak, i taka...
<laughs> że, że... <laughs> Powiem Ci tak, no moja największa wpadka makijażowa to zdecydowanie była błękitna perłowa kredka, którą ja nakładałam na całą powiekę bez, bez towarzystwa niczego.
Niczego.
Kurde, tam nie, nie było tuszu, nie było tuszu, bo tusz, w tusz nie wierzyłam do połowy liceum, bo uważałam, że jest okropny i nigdy nie będę użyła tuszu.
<laughs> Nawet tuszu? O. Mhm. Ja miałam tak samo.
Masakra.
Ja uważałam, że w tuszu m, wyglądam starzej, gorzej i że w ogóle te, że, że dziwnie, że każdy na to patrzy.
Tak, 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 tak. No, no.
Mój jeszcze wielki makijażowy błąd, który po prostu polegał na tym, że jak przychodziłam do domu, to wyglądałam strasznie, to już było liceum, było nakłada- nie nakładanie pudru, Pod oczy.
No.
Jak miałam, jak miałam podkład.
Ojejku, ja też! Ja też! I ten tusz? I tusz taki p, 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 jak panda.
Tak! Tak! Ale to, to nie było, że nie wiem, ciapki.
O nie!
On po prostu się rozpływał.
No, rozpływał, a wiecie co jest najgorsze? Raz, że ja na przykład potrafiłam siedzieć na lekcjach z taką pandą i nikt mi nie powiedział. Ani moja kumpela z ławki.
No nie, mi też nie.
I ja po prostu wyglądałam jak debil i nikt nie reagował. Dobra, kochana, jest następne pytanie. Jakie rzęsy obecnie najbardziej polecacie? Ty jesteś team naturalny.
Naturalne, tak. Ja niestety chciałabym nosić sztuczne rzęsy, ale denerwuje mnie przyklejanie ich.
Mm.
Nie potrafię poświęcić czasu na przyklejanie ich. Wiem, że można się nauczyć i wiem, że dziewczyny, po prostu są dziewczyny, znam dziewczyny, które mówią: słuchaj, ja to teraz szybciej przyklejam rzęsy niż je maluję.
A nie, to ja tego też nigdy nie zrozumiem.
Nie, ja nie rozumiem tego, naprawdę.
Nie, ja tyle lat się maluję i przyklejam powoli.
Nie, nie rozumiem. Wydaje mi się, że to może też kwestia koloru oczu, bo przez to, że mam niebieskie oczy, one są takim jasnym punktem w mojej twarzy i jak mam ten jasny punkt, a później takie, wiecie, mocne, czarne rzęsy, to je bardzo widać.
Mhm. To jest bardzo, bardzo rozsądne to, co mówisz.
Bardzo.
Też ja bym nie dopasowywała do ciebie za mocnych rzęs. No a ja z kolei, no to wiecie, jestem maniaczką. I w sumie im więcej, tym lepiej. Jedyną rzeczą, która mnie zatrzymuje, jeśli chodzi o rzęsy, to jest to, że mam po prostu małą powiekę i mam naprawdę blisko jakby tę linię rzęs do brwi.
Mhm.
Więc nie mogę mieć za, za wielkich rzęs.
No, żebyś nie miała na przykład potąd, nie?
Tak, <laughs> bo inaczej mi trafią w czoło.
Za brwi. Tak.
A tak ogólnie w życiu to najbardziej lubię Pierrenę Instami. Te z Pierreny to jest po prostu sztos. Takie rozczapieżone, drapieżne, puchate, bardzo sztuczne, piękne rzęsy.
Puchate pewnie. Ja polecam dla osób takich jak ja, które mają cienkie, rzadkie i właśnie y, ogólnie y, nieszczególnie do pochwalenia się rzęsy, laminację rzęs.
Mm.
Mhm.
Ważne. Ja Ci na przykład powiem, co, jak ja konturuję w tym momencie Twoją twarz.
Mhm.
Oczywiście tutaj kości policzkowe jakbyś tak przesunęła, podnoszę w kierunku ucha, ale też przy Twoim kształcie twarzy konturuję Ci tę część żuchwy, żeby ją trochę ściąć, no nie?
Mhm. No wiadomo.
I to nie przy każdym kształcie twarzy konturujemy tutaj, ale u Ciebie to naprawdę będzie super wyglądało.
No tak, no bo jak ktoś ma owalną twarz, no to to mu jeszcze twarz bardziej zmniejszy, prawda?
Tak, jakby trzeba to bardzo, no niestety konturowanie twarzy to jest coś, co trzeba najbardziej w makijażu moim zdaniem przemyśleć do siebie i tutaj naprawdę warto się edukować. Wiesz, co ja jeszcze na przykład robię w tym momencie na twojej twarzy?
Już nie mam takiej obsesji. No.
Że tutaj całe to konturowanie bronzera prze, przełączę Ci z makijażem oka tym samym pędzlem i od razu z makijażem czoła, konturowaniem czoła i to wszystko też jest wtedy takie, wiesz, wyblendowane, opalone i to nie jest, nie są takie pasy jak tort, tylko wtedy to jest spójna całość.
Mhm. Wow. Mhm.
Też Ci polecam ogólnie jeden pędzel, mniejszy pędzel do konturowania.
Pokaż.
Dzięki temu możesz wjechać też w oko i na czoło.
Aha.
On jest ym, też ym, pewnie mniejszy niż zazwyczaj używasz, nie?
Miękki, fajny. Mhm, mhm, tak.
No właśnie, bo większość dziewczyn lubi jednak duże pędzle. A takim małym to możesz, patrz. Tak, tak i taką trójeczkę robimy.
Mhm.
To jest naprawdę fajny pomysł, bo mam wrażenie, że na mojej twarzy jak się maluje, to są po prostu takie oddzielne wyspy, wiecie.
Mhm, mhm.
Oddzielnie brwi, oddzielnie oczy, takie tak, placki.
Placki. Tak.
A nie łączy się to tak naprawdę do końca w jedną całość.
Mhm, to jest właśnie ten trik. A masz w ogóle jakiś swój ulubiony sposób nakładania rozświetlacza na policzki? Lecisz po całości, czy dużo, mało? Co tam się dzieje?
Ja lubię dużo, ale przez to, że jakby nagrywam, jakby najbardziej zależy mi na tym, żeby, nie wiem, ładnie wyglądać na nagraniu.
Sztos.
Mówię wam, ja w życiu codziennym ja się nawet nie maluję, mi się nie chce.
Mhm.
Ja maluję tylko brwi i rzęsy, yy, dlatego, że wydaje mi się, że poza kamerą wolę swoją twarz niepomalowaną.
Mhm. Ale wiesz co, to jest fajne.
Poprawiać makijażu.
To jest fajne, że ty lubisz swoją twarz taką, jaką jest, że jest ci wygodnie, że wychodzisz do sklepu, bo to o to chodzi.
Tak. Nie chcę go poprawiać, tak.
Bo najgorzej, jak makijaż jest takim niewolnictwem, jest wymaganiem. Makijaż ma być przyjemnością, pomocą, wsparciem w gorsze dni, ale podstawą jest dobre samopoczucie, na, tak po prostu naturalnie.
Mhm. Tak. Ja pamiętam, że ja się malowałam do Tesco, do Biedronki i po prostu to, to było męczące.
Ojeju, to brzmi męcząco, ja już jestem zmęczona. A nie masz wrażenia, że takie rzeczy w ogóle przychodzą z wiekiem? Że z wiekiem po prostu sobie odpuszczasz i ten chill ogólnie staje się ważniejszy niż, niż to to.
Tak, pewnie tak.
Bo ja jak byłam młodsza, to też byłam porąbana.
Mhm. Mhm.
Nigdy nie wychodziłam nigdzie bez pełnej tapety, jeszcze wielkich, czarnych, ciemnych brwi.
No.
Oh my god. A teraz zero make-upu i idę po prostu sobie po mieście. Albo nawet w szlafroku czasami pójdę do Lidla.
O, to wygodnie.
Bardzo, jak mam gorszy dzień i potrzebuję wsparcia, trudno. Zero makijażu, szlafrok. To jest ogólnie temat, ponieważ okazuje się, że twoja ulubiona pomadka
Jedna z ulubionych, ale tak, taka top trzy.
to jest Kylie Candy K.
I tak.
Stara, dla mnie te pomadki to jest jeden z moich największych życiowych, kosmetycznych faili. Takie miałam oczekiwania. Wydałam oczywiście kupę hajsu, no bo wiesz, wtedy byłam jeszcze studentką i ten, więc przez dwa miesiące prawdopodobnie nic nie jadłam.
Mhm.
One przyszły, taka skorupa, pękające.
Widzę, że czasem są z nią takie problemy wtedy, kiedy ona już jest starsza, że czasem jak, nie wiem, zacisnę usta, to ta górna część zawiera mi tą dolną, jakby ona odkleja.
Mhm. Odkleja siebie nawzajem.
Odkleja siebie nawzajem i...
Tak. I przy poprawkach też są moim zdaniem problemy z tymi szminkami, że one się odklejają przy, u mnie przynajmniej.
Właśnie nie, ja, ja mam tylko problemy z nimi, jak się e, kończą.
Nie?
Jak są już takie, wiecie, na wykończeniu.
Kurczę.
Naprawdę, nie kłamię.
Stefan! Stefan Mordzia! No dobra, więc tak się prezentuje skończony make-up. Ja ci tutaj dam obejrzeć, żebyś zobaczyła wszystko.
Nie będę ukrywała, już trochę patrzyłam, ale powiem Wam, że naprawdę makijaż Agi jako jeden z niewielu w życiu mi się podobał.
A co ci się najbardziej podoba?
Tak. Najbardziej, szczerze powiedziawszy, brwi.
Ojejku, cieszę się.
Bo ja nie spodziewałam się, że mi będzie dobrze w takich brwiach.
Cieszę się bardzo.
Ja zawsze myślałam, że mi będzie lepiej w brwiach leżących, ale ja już, ja już czuję, o co ci chodzi.
Mm.
Jak ty tak te brwi podciągasz, to twarz się też wydaje dłuższa.
Mhm. I się wydaje, że masz więcej miejsca tu.
Tak.
A my tutaj walczymy, ja i ty w sensie, walczymy tutaj o milimetry, dosłownie.
Tak. Powiedz mi, jak to właśnie jest z tym dodawaniem takich szalonych odcieni na kącikach, bo widziałam, że niektórzy dodają jakiś róż, czy niebieski nawet odcień i czy u mnie byś to polecała, czy niekoniecznie?
Mhm. Mhm. Wiesz o co, największy problem z takim podkreślaniem wewnętrznych kącików jest taki, że to zbliża oczy do siebie.
Aha.
I na przykład ja i ty Obie nie jesteśmy moim zdaniem do tego stworzone. Ja na przykład mogę mieć kolorowy wewnętrzny kącik, jeśli zrobię sobie do tego krechę dotąd.
Mm. Aha.
I jeśli mam taką mega kreskę, wielkie rzęsy, to wtedy to wyrównuję, ale i tak mam jakby oczy trochę za blisko.
Wyciągniesz.
I u Ciebie jak tak sobie zrobisz, to będziesz miała oczy za blisko.
Mhm. No, bo my mamy niestety blisko oczy.
Tak, mamy tak idealnie na skraju i musimy je rozciągać.
No.
Dlatego to, co mówiłaś, że Ty sobie rozciągasz oczy, to jest sztos, zgadzam się w stu procentach.
Jasne, ten.
Oczywiście ten makijaż jest bardzo delikatny, więc mam nadzieję, że na kamerze będzie też no, jak tam się fajnie transferował.
Widoczny, no nie? Bo może być tak, że siedzicie i oglądacie, Jezu, ona jej w ogóle nie pomalowała, co ona gada, no nie?
<laughs> Może być, bo kamera to kocha jednak strój.
Tak, a ja po prostu, wow, jakie piękne, wow, jakie piękne.
No.
A ludzie siedzą, ona nic nie ma na tej twarzy.
A co sądzisz o tym, jak ci wykonturowałam nos?
Opłacona. E, a wykonturowałaś mi nos?
Czy wykonturowałam ci bronzerem, rozświetlaczem, ale naprawdę tak roztarłam to, wiesz, delikatnie?
Ja w ogóle nie widziałam. Ej, super, ale w ogóle teraz dopiero to zauważyłam. Ale to jest, to jest plus, bo nie?
Wiesz co?
No bo nie powinnam tego zauważyć.
Jeśli chodzi tak, jeśli chodzi o pędzel, o nos, to przekażę ci ten trik, bo moim zdaniem masz idealny nos do konturowania i powinnaś to ogarnąć.
Mhm.
Po pierwsze pędzel do oczu, taki właśnie do blendowania miękka kulka i wprowadzasz bronzer tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wtedy, tak, bronzerem dokładnie do twarzy i tutaj wszędzie w brwi.
Bronzer, tak? Do twarzy.
I nawet możesz trochę początek brwi rozblendować, dzięki temu brwi będą miększe, lepiej też zrobione, a to konturowanie będzie się wydawało, że to jest cień.
Mhm. Jezu, jesteś niesamowita, naprawdę.
A ty masz idealny nos do tego konturowania, bo ty masz taki z guziczkiem tutaj. I tutaj sobie walisz rozświetlacz, tu sobie walisz rozświetlacz.
No. Jest.
Uch!
Jest Ariana Grande normalnie.
I jest.
Michael Jackson jest.
<laughs> Adrianna Grande.
No, Adrianna Kępka.
<laughs> Adrianna Grandi bardziej.
Ariana Kępka. <laughs>
<laughs> Ariana Kępka.
Nie, to brzmi tak bardzo źle.
<laughs> Taka polska wersja, biedniejsza.
Tak.
No.
Kępka. No dobra.
No jaki kraj, taka Ariana, nie?
Weź nie mów tego.
<laughs>
<laughs> Będziesz mnie w kompleksy, ale naprawdę makijaż jest super. Mega mi się podoba.
Dobra, bardzo się cieszę. Was, mordy, zapraszamy do komentarzy. No i zapraszamy Was też do drugiego filmu, który pojawi się na Twoim kanale. I oczywiście link jest w opisie na dole. Tak więc dziena, bye bye.
Pa, pa, pa!